Cześć, witajcie. Ostatnio miałem trochę problemów z betoniarką. Po naładowaniu towaru betoniarka nie miała siły kręcić, także musiałem jej pomagać. I generalnie nie jest to zbyt ciekawa sprawa, z tego względu, że dwie betoniarki po prostu człowiek zziajany, jeżeli trzeba ją wspomagać. Jednakże znalazłem rozwiązanie i dzisiaj z tym rozwiązaniem się z Wami podzielę. No, przyczyna się okazała prozaiczna. Po prostu winny był pasek. Betoniarka była zakupiona bodajże w 2016, 2017, teraz nie jestem pewien, także ma 7-8 lat. No i z czasem ten pasek tutaj klinowy, po prostu on się zużywa, naciąga. Generalnie dobrze w takim wypadku zakupić betoniarkę, której producent oferuje części zamienne, gdyż no wiadomo, ja za ten pasek zapłaciłem 30 euro, natomiast nowa betoniarka pewnie teraz kosztuje, nie wiem, 300-360 euro. No i betoniareczka działa dalej. No i jest jeszcze w całkiem dobrym stanie. Także zanim będziecie kupować nową betoniarkę, no to radzę zajrzeć do środka, zobaczyć, czy właśnie pasek się nie ślizga. Też mogą być inne rzeczy.
Dlatego też przy zakupie betoniarki warto zwrócić uwagę na to, żeby zakupić betoniarkę, której producent oferuje części zamienne. No, ja tu jestem właśnie na stronie sklepu firmy, z której zakupiłem moją betoniarkę. Ona, to znaczy ja zakupiłem ją przez przypadek w sumie, pojechałem do sklepu i zakupiłem model, który mi odpowiadał. Chyba był najtańszy wtedy. No ale miałem szczęście, gdyż okazało się, że oferuje ta firma również części zapasowe. Tu teraz nie znajdę tego paska, który zamówiłem, ale jak widzicie, jest tu cała gama części do różnych typów betoniarek tej firmy. No i warto właśnie na to zwrócić uwagę, żeby potem się nie okazało, że przez jedną część za kilkadziesiąt złotych po prostu musimy kupić nową betoniarkę. Ale jak wiadomo, każdy może mieć troszkę inną sytuację, niekoniecznie taka jak moja, dlatego zapytamy ChatGPT. Uszkodzony silnik. Jeżeli silnik nie działa prawidłowo, może nie mieć wystarczającej mocy do obracania bębna. Problemy z zasilaniem. Sprawdź, czy betoniarka ma prawidłowe zasilanie. Uszkodzone przewody lub wtyczki mogą powodować problemy z dostarczaniem energii. Zatarcie łożysk.
Łożyska mogą się zatać lub zanieczyścić, co utrudnia ruch bębna. Lubi mogą. No tak troszkę kali, kochać, kali uciąć. Zablokowany bęben. Jeżeli wewnątrz bębna znajduje się materiał, który blokuje obrót, betoniarka nie będzie mogła się kręcić. To chyba chodzi o wypadku, gdy na przykład beton z którejś części betoniarki zastygnie. No ale to zawsze można sobie młotkiem skuć. Problemy z przekładnią. Uszkodzenia w systemie przekładni mogą również uniemożliwić prawidłowe działania. Zaleca się przeprowadzenie wizualnej inspekcji oraz, jeżeli to konieczne, skonsultować się z fachowcem w celu dalszej analizy i naprawy. No, ostatnio z moich doświadczeń ze zmywarką, no, każda wizyta fachowca lub zawiezienie do fachowca, no, kosztuje.
To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem. A tu, jak widzicie, małżonka czeka, aż jej odpalę kosiarkę, no bo wiecie, cisza na planie. <laughs>